Czym jest Battle Pass w Diablo Immortal? Witam Was na kanale GraczMobilny i zapraszam do oglądania. Battle Pass, czyli przepustka bojowa, jest znana z wielu gier takich jak Brawl Stars czy Call of Duty, gier, które osiągnęły bardzo duży sukces, jak nie największy w ostatnim czasie. Jest to bardzo popularny model biznesowy i przyjemny dla twórców z racji tego, że mogą na nim sporo zarobić, i przyjemny dla użytkowników, bo chcąc korzystać z niego za darmo, jest taka możliwość jak najbardziej, ale można również wykupić sobie Battle Pass, przepustkę bojową, która da nam sporo korzyści. A jakich? No to właśnie do tego sobie przejdziemy. Zacznijmy od samego początku. Film, który widzicie teraz, jest to zapis gry z wersji alfa, do której jeden tutaj z youtuberów miał dostęp. Wszystkie oczywiście filmy do źródeł znajdziecie w opisie filmu. Powiedzmy sobie, czym przede wszystkim jest Battle Pass. Za cały progres, który robimy w grze, czyli tyczy się to wszystkich aktywności, których w grze dokonujemy, za różne zadania dzienne, tygodniowe czy też sezonowe, dostajemy punkty. A następnie te punkty wymieniamy za różne nagrody. Tak jak możecie zauważyć na tym wideo, mamy dwie zakładki. Mamy zakładkę Free i mamy zakładkę Battle Pass. Zakładka Free, jak można się domyśleć, jest to zakładka, gdzie za darmo możemy odbierać nagrody za różne aktywności w grze. Zdobywamy punkty, następnie jeśli osiągniemy jakiś pułap punktów, później możemy odbierać nagrody w postaci itemów, w postaci złota, czy w postaci innych różnych rzeczy, które na pewno pomogą nam rozwijać nasze konto, no i nasze postacie. Jednakże, jeśli chcemy od gry troszkę więcej, możemy wykupić tą przepustkę bojową, tak zwanego Battle Passa, czyli wtedy za te same punkty, które zdobywamy, mamy podwojone nagrody i te nagrody czasami są dużo lepsze. Ale pamiętajmy o tym, możemy grać zupełnie za darmo i Diablo Immortal będzie grą darmową. Jak już wcześniej wspominałem, jest to bardzo fajny model biznesowy i dla twórców, i dla graczy, z tego względu, że można wybrać, czy chcemy progresować szybciej, czy po prostu nie chcemy dokładać żadnych złotówek i grać troszkę wolniej. Jeśli chodzi o mnie, ja jestem pewien, że będę posiadaczem tego Battle Passa i pytanie, ile on może kosztować, jak drogi może być ten Battle Pass. Moim zdaniem będzie to coś w granicach 40-50 zł. A dlaczego myślę, że to będzie taka kwota? Bo jest to mechanika zaczerpnięta z innych produkcji bardzo dużych gigantów, właśnie jak Supercell czy innych firm, które zajmują się grami mobilnymi. I tam mniej więcej waha się to w takiej kwocie, więc myślę, że tutaj będzie to bardzo podobne. Battle Passy będą one trwały przez cały sezon. Cały sezon będzie trwał prawdopodobnie 45 dni i w ciągu tego czasu będziemy mogli odblokowywać coraz to lepsze nagrody, aż do 40 poziomu, gdzie czeka nas specjalna skrzynka, z której będą leciały już najlepsze przedmioty, które na pewno spowodują, że nasza postać będzie jeszcze lepsza i na pewno to odczujemy mocy naszej postaci, czy też pod względem progresu naszego konta. I tu jeszcze raz chciałbym zaznaczyć i powiedzieć o tym, że Diablo Immortal będzie całkowicie darmowa gra. Jedynie to, czy chcecie wykupić Battle Passa, czy chcecie korzystać z item shopu, przyspieszyć swój progres, to zależy tylko i wyłącznie od was. Nikt od was tego nie będzie wymagać, ale wiem, zapewne wy też wiecie, że ludzka natura działa tak, że jak można coś przyspieszyć, no to człowiek często po prostu ulega temu. Wspominałem wcześniej o innych aktywnościach w grze. Jakie to mogą być aktywności? To mogą być różnego rodzaju bossy, różnego rodzaju rajdy, dungeony, szczeliny. Będą to dzienne zadania lub zadania sezonowe, bądź zadania czasowe, gdzie będziemy musieli dokonać jakiejś aktywności, czy na przykład zabić jakiegoś bossa, czy też parę razy dokonać jakiejś czynności w grze. No i za to będą nam przyznawane punkty. W tej strefie darmowej będziemy odblokowywać punkty cały czas, a jeśli zdecydujemy się wykupić Battle Passa, wtedy możemy odblokować te już odblokowane przez właśnie zakup nagrody. To jest ta skrzynka, która czeka po 40 levelu. Jeśli zdobędziemy wszystkie punkty, wtedy możemy otworzyć legendarną skrzynkę, z której zapewne będziemy mogli się spodziewać legendarnych przedmiotów. Przepustka bojowa Battle Pass będzie trwała 45 dni, ale to co poniedziałek będzie się resetować nasz progres. Czyli będziemy mogli odblokowywać nagrody i darmowe, i w przypadku zakupu Battle Passa również płatne, wraz z progresem naszej postaci, czyli wykonywania tych różnych aktywności, o których wcześniej wspomniałem. Czy questy, czy rajdy, czy szczeliny, czy bossy. To wszystko będzie do dyspozycji. Pamiętajcie, że to jest zaledwie kropla w morzu tego, czego możemy się spodziewać w Diablo Immortal. Ja jestem naprawdę bardzo podekscytowany. Nie umiem się doczekać tej gry. No, cały czas myślę, jak to będzie, kiedy wreszcie będę mógł zainstalować Diabełka na smartfonie. No i wydaje mi się, że część z Was chyba również. Cały czas zastanawiam się, jaką profesję mam wybrać. Wewnętrznie sam się kłócę ze sobą między Monkiem a barbarzyńcą, ale chyba jednak wybiorę tego barbarzyńcę. Ale czuję, że ta gra będzie czymś po prostu, czymś super, czymś takim zupełnie nowym i mam też nadzieję, że osiągnie mega sukces. Jak widzicie, ta przepustka bojowa, ten Battle Pass, według mnie to jest bardzo dobry pomysł, bo daje naprawdę bardzo fajne możliwości. Z tego względu, że można grać i darmowo, i możemy grać dodatkowo płacąc, ale w taki sposób niezbyt inwazyjny. Możemy przyspieszyć swój progres, ale nie jakoś w jakiejś dużej mierze. Jeśli chodzi o item shop, o przedmioty, które będziemy mogli kupić za realną gotówkę, będą dostępne w sklepiku. Ale najbardziej opłacalną rzeczą, jeśli chcecie zainwestować jakiekolwiek pieniądze w tego typu produkcjach, w tym modelu biznesowym, jest zawsze ten Battle Pass. On powoduje, że wydacie niewielką kwotę w porównaniu do tego, co możecie zyskać. Jeśli odblokujecie całą darmową przepustkę i do tego wykupicie tą przepustkę bojową, naprawdę wiele można tym zyskać, bo bardzo dużo można odblokować rzeczy. No i przede wszystkim na końcu możemy otworzyć tą skrzyneczkę i już w tym momencie czuję, jakie to będą emocje, otwierając skrzynkę po wykonywaniu misji i staraniu się przez długie godziny wykonywać te aktywności, misje, dungeony, bossy, tak aby wyleciało nam tam coś fajnego. No i pytanie, kiedy? Kiedy? Kiedy w końcu ujrzymy Diablo na naszych smartfonach? Kiedy Diablo ujrzy światło dzienne? Diablo Immortal, pierwsza wersja hack and slash od Blizzarda na gry mobilne. Wiem kiedy i zaraz wam o tym powiem, ale zanim wam o tym powiem, bardzo bym prosił o łapę w górę, czy też zostawienie subskrypcji. Jest to nowy kanał, jest to trzeci odcinek o serii Diablo, który mam nadzieję będę cały czas prowadzić sumiennie. Więc jak wam się podoba tematyka gier mobilnych, czy też właśnie Diablo Immortal, chcecie się dowiadywać takich rzeczy, to dajcie łapę w górę, naprawdę bardzo to pomoże w rozwoju kanału. A z kolei premiera Diablo Immortal będzie zapowiedziana 19 lutego. Wtedy odbędą się targi BlizzCon, które odbywają się co roku. W tym roku one będą zdalne z oczywistych przyczyn i też będziecie mogli śledzić sobie takie targi, czy też oglądać na żywo. Po targach obiecuję, że od razu dam wam odpowiedź, kiedy będzie Diablo Immortal, kiedy możemy się spodziewać bety, kiedy możemy się spodziewać już premiery i czy dowiemy się jakichś nowości. Jeśli będą jakiekolwiek informacje, od razu dowiecie się tutaj na tym kanale o tym, co Diablo planuje. Na tą chwilę zostaje nam czekać, musimy się naprawdę uzbroić w cierpliwość, ale jest też tak, że jak się czeka na coś bardzo długo, to później smakuje to lepiej. Więc myślę, że w przypadku Diablo Immortal będzie podobnie. Hypuje się na tą grę, ten balonik gdzieś tam rośnie, jest pompowany ten balon przeze mnie, ale nie tylko. Widzę, że dużej ilości graczom też się udzielają te emocje, którzy już chcą zagrać i wierzą w to, że to będzie naprawdę bardzo dobry tytuł. W tym momencie nie wiem, czego bardziej oczekuję, czy Diablo Immortal, czy Diablo 4. Z jednej strony Diablo 4 też może być bardzo dobrą grą, ale to jeszcze odległy termin. Myślę, że co najmniej 2 lata poczekamy na czwórkę, a Diablo Immortal jest już tuż za rogiem. To będzie na pewno ten rok. Więc powtarzam, na pewno w tym roku pogramy w Diablo Immortal. Kto wie, może Blizzard nas zaskoczy i będzie to znacznie szybciej niż się tego spodziewamy. Może za miesiąc, za dwa będziemy mogli już testować Diablo. Może będzie jakaś otwarta beta dla wszystkich. Tu są różne plotki, ale żadnych potwierdzonych informacji nie ma, więc na to będziemy musieli jeszcze poczekać. Nawet jeśli będziemy musieli poczekać, to mam nadzieję, że dostaniemy produkt, który będzie bez zarzutu, będzie produkt bez żadnych bugów, albo przynajmniej z jakimiś minimalnymi bugami. Mam nadzieję, że serwery Diablo Immortal wytrzymają, bo nie wiem, czy wy pamiętacie te czasy, ale na premierę Diablo 3, kiedy ja odpaliłem swojego diabełka na komputerze, serwery zupełnie siadły, padły i trzeba było czekać na jakiegoś fixa ze strony Blizzarda, było to bardzo uciążliwe. Mam nadzieję, że tego Blizzard nam oszczędzi, ale z drugiej strony oni nie spodziewają się, ile będzie grało ludzi. Pewnie jakieś tam robią obliczenia, pewnie szacują, ile ludzi może ściągnąć grę i być jednocześnie na serwerze. Mogą się mylić. Może gra okazać się takim dużym hitem, że serwery nie dadzą rady, ale z drugiej strony to jest marka, która ciągnie się już przez pokolenia i bardzo dużo ludzi, nawet niezwiązanych z grami mobilnymi, pobierze tą grę i przetestuje, czy ta gra jest tego warta, żeby w nią grać. Oczywiście czas pokaże, nie zostaje nic innego, jak tylko czekać, a ja mam do Was gorącą prośbę, jeśli dotrwaliście do końca tego materiału, napiszcie koniecznie w komentarzu, czy będziecie korzystać z płatnego Battle Passa. Z mojej strony jednak to już wszystko, ja dziękuję za oglądanie i do zobaczenia, cześć!